Witam Was, ja jestem Karwasz10, a to jest Titan Souls, czyli gra, która według mnie naprawdę zasługuje na uwagę, ponieważ po pierwsze została stworzona przez trzy osoby, po drugie została wykonana świetnie, po trzecie i najważniejsze, jest inspirowana dwiema grami, które uważam za no jeszcze świetniejsze. A te gry to Dark Souls i Shadow of the Colossus. Jeżeli znacie te tytuły, to powinniście wiedzieć już, co to będzie za gra. Mamy naszą postać. Nasza postać ma tylko jeden punkt życia. Do walki używamy łuku, ale mamy tylko jedną strzałę. Kiedy wystrzelimy naszą strzałę, musimy ją zabrać, albo ją podnieść z ziemi, albo jak jest na przykład gdzieś w krzakach, do których się nie da wejść. O, dało się zabrać. No to nieważne, gdzieś jest, na przykład za polem, za jakimś urwiskiem, to przytrzymujemy guzik ataku i zabieramy tę strzałę. I skoro mamy łuk i strzałę, to oczywiście z kimś musimy walczyć. I tak jak w Shadow of the Colossus, nie mamy żadnych pomniejszych przeciwników, tylko są sami bossowie. Tytułowi tytani. A celem jest ich zabicie i przyniesienie i sprowadzenie tutaj czterech dusz tytanów, właśnie tytułowych. I co mam wam jeszcze powiedzieć? Chyba resztę zobaczycie podczas gry, może jeszcze powiem dwie rzeczy. Pierwsza, gra jest odtwarzana, gra działa w 60 klatkach na sekundę. Druga rzecz. Tytani mają jeden punkt życia. Ale to nie jest ta rzecz, którą chciałem powiedzieć. To akurat mi przyszło teraz na myśl. A to, co chciałem wam powiedzieć, to jest to, że to jest sterowanie. Chodzimy strzałkami. O, jeszcze da się chodzić WSDA. Wcześniej tego nie wiedziałem. Możemy tak jak w Dark Souls turlać się. To jest pod guzikiem Z. A strzelanie jest pod guzikiem X.
I podsumowując to, co teraz właśnie mam nadzieję, że chociaż próbuję robić, poruszam się labiryntem do pierwszego bossa. Do pierwszego tytana. Jest w swojej świątyni, ja go tak nazywam tytanem ziemi, tak roboczo. I tutaj stoi. Musimy w niego strzelić, żeby się obudził. I się obudził. Mam nadzieję, że ta jego pięta achillesowa jest dla was widoczna. To jest najprostszy boss, bo jego punkt, no tak nazwijmy witalny, się świeci. Inni bossowie tak nie mają. I co musimy zrobić? Musimy go trafić w ten punkt witalny. Ale jak, skoro on się ciągle trzyma ręką? Także po rzuceniu iluś tam kamieni on zmienia rękę, którą się trzyma. Nie wiem, może mu drętwieje. I musi ją rozruszać. Najważniejsze, że w ogóle odsłania ten punkt. I dzięki temu możemy go pokonać. Kamienie, które on rzuci, zanim złapie się za serce, chyba można tak powiedzieć, to trzy kamienie. I teraz rzuca trzeci i zmienia łapę. Czyli zrobimy tak, jeden, drugi, trzeci. Aj, za blisko stałem. Ale przynajmniej zauważyliście, że jak stracimy, że jak w ogóle nas uderzy, to giniemy od razu. Nie ma kilku hapsów, jest tylko jeden HP. Czyli no prawie tak jak w Shadow of the Colossus. Jeżeli chcecie zobaczyć Shadow of the Colossus albo Dark Souls, zapraszam was na kanał Ragnaroka. Teraz się nazywa Hati. I dlaczego ja ich nie nagram? Ponieważ po pierwsze to jest trudne, po drugie to jest trudne, po trzecie to jest mega trudne. A po czwarte chyba nie chcecie patrzeć, jak dziesiąty raz męczę się z tym samym bossem. Więc dobra. Zaczynamy jeszcze raz. Pierwszy kamień, drugi kamień. Trzeci kamień. Aj, za późno. Drugi. Trzeci. No, co jest ze mną dzisiaj? Jest! I jak widzicie, bossy też mają jeden punkt życia.
Dobra, kiedy zabiliśmy już tego bossa, tu się pojawiła jego dusza. Pokazując nam też, w którą stronę mamy iść. Tak chyba, bo później zobaczycie, że trochę to się miesza. Tu są czerwone posągi, więc ta dusza jest czerwona, więc chyba powinniśmy iść do czerwonej świątyni. Teraz może to będzie brzmiało, jakbym się motał we własnym komentarzu, ale jeżeli wam jeszcze nie powiedziałem, to mówię wam teraz, że grę stworzyły trzy osoby. Nie pamiętam ich nazwisk, ale pojawią się podczas napisów końcowych, które pojawią się, mam nadzieję, w następnym odcinku, bo mam zamiar pokazać tę grę w dwóch odcinkach. Dlaczego? Bo jeden to będzie za mało. A nie mam zamiaru bossów pokazywać w osobnych odcinkach, bo po pierwsze czasem może mi się pofarcić i pokonać ich za pierwszym razem. Albo za drugim. Więc dobra, to jest kolejny boss, to jest kostka z okiem. Aktywujmy go. Jego problemem jest to, że po pierwsze kręci się jako kostka porusza się tylko w prawo albo w... Porusza się tylko w cztery strony. Nie może jeździć na skos. Drugim problemem jest to, że ma oko. Gdyby nie to oko... Aj, prawie mnie zabił. Bo krzywo pojechałem. I też za którymś... Kolejnym dodatkowym jego problemem jest to, że za którymś razem się zatrzymuje. Tak na chwilę dłuższą. No, czyli problemem jak na razie wszystkich bossów, które spotkaliśmy, jest zmęczenie. Bądź przeklęta stamino. No nie! Za krótko naprężają łuk, bo nie można po prostu sobie nacisnąć. Uj. Wywaliłem strzałę gdzieś w kosmos. Dobra, jak na razie to ja niepotrzebnie dodżuję. Oj, no, nie. Powiedziałem, że niepotrzebnie dodżuję i umarłem. Dodżuję, czyli unikam, jeżeli ktoś się nie posługuje angielskim na co dzień. Aha. I teraz co? Jeszcze raz. Bo jestem ciapa i nie potrafię załatwić durnej kamiennej kostki. No, tak jak powiedziałem, jestem ciapa.
Gra ma najlepszą muzykę, jaką kiedykolwiek słyszałem w grze. No prawie najlepszą, bo jest jeszcze Reksio. Reksio ma wręcz idealną muzykę. Jeżeli mi ktoś powie, że kłamie z Reksiem, no to przykro mi, ale ja mówię prawdę. Reksio naprawdę ma najlepszą muzykę. Co to było? Dobra, to był błąd gry, bo postać mi szła cały czas do przodu. No, teraz też. Na szczęście na takie błędy jest łatwy sposób, wystarczy nacisnąć strzałkę w górę, jeżeli idzie w górę. 1, 2, 3. O, tak jak poprzedni boss, za trzecim razem, za trzecim skokiem się męczy. I za trzecim skokiem się zatrzymuje na chwilę. Ten boss jest naprawdę najtrudniejszy. No właśnie nie wiem, czy najtrudniejszy, bo za pierwszym razem pokonałem go tylko dzięki szczęściu i temu, że sekundę przed tym, jak mnie zabił, trafiła go moja strzała. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 2, 3. 1, 2, 3. Jaka będzie moja taktyka? Będę wyczekiwał momentu, aż będzie patrzał w dół. 1, 2, 3. A. 1, 2, 3. Bossu. 2. A, już chyba wiem, jak mam go skłonić do tego, żeby patrzał w moją stronę. Będzie tak. 1, 2. No nie.
Sorry ludzie, ale to jest tak jak podczas testowania gry pokonacie jakiegoś bossa tylko za pomocą szczęścia. I wtedy nie znacie taktyki na niego. Na następny raz. 1, 2, 3. No nie! Gro, jesteś wredna. 2. No nie! 2. Jest! Jest, drugi boss zginął. I tutaj w tym momencie się z wami pożegnam. Ponieważ chcę nagrać tą grę w więcej niż jednym odcinku, bo to by był wtedy przegląd indyków. A ja nie chcę robić przeglądu indyków. Właściwie chciałbym wam powiedzieć ciekawostkę. Po czym my teraz chodzimy? No, zgadujcie, zgadujcie, piszcie w komentarzach. Dostaniecie łapkę w komentarzu. Dostajecie łapki w komentarzu ode mnie za większość ciekawych rzeczy. Więc no, piszcie. Co to jest? To jest jeziorko. Może nie wygląda, ale to jest jeziorko. Myszka się w końcu przyda w tym momencie. Tutaj jest linia wodna. To nie jest jakaś obwódka obok, dookoła kolumny, tylko to jest linia wodna. Mam nadzieję, że wy jesteście ode mnie mądrzejsi. O, a tu są lilie. Znaczy lilie, te. No, liście lilii. <clears throat> I dobra. Żegnam się z wami w następnym odcinku. Pokonamy dwóch następnych bossów. Więc żegnam się z wami. Cześć. Do zobaczenia w kolejnej części. Zagrajmy w Titan Souls. Cześć.